Jest dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wczoraj wieczorem i trochę w nocy mieliśmy, powiedzmy, dość obfite opady. Pokazywałem to wczoraj na takim krótkim nagraniu z przejazdu wieczorem. Dzisiaj, jak widać, drogi wyglądają nieźle, ale to jeszcze zobaczymy, bo mam zamiar dzisiaj kawałek miasta przejechać. Zobaczymy, co się dzieje na dworcu kolejowym oraz na tym właśnie centrum przesiadkowym, które na planach komunikacji miejskiej jest opisane jako centrum przydworcowe. Zaraz skręcimy na Wyszyńskiego, a potem pójdę na spacer i pokażę tak z ręki, jak to wszystko wygląda. Nawet stoję pod znakiem i ledwo można przeczytać, <laughs> czego nie dotyczy ten znak zakaz ruchu. No ale cóż, każdy wie, o co chodzi. Znaczy ci, którzy mogą tam wjeżdżać, to wiedzą, że mogą, a dla całej reszty jest po prostu zakaz ruchu. No i tutaj już mamy pierwszy przypadek, autobus dwadzieścia siedem, który normalnie skręciłby w prawo, ale jedzie na wprost, bo zajeżdża na centrum przesiadkowe. To akurat autobus, który tutaj nie kończy ani nie zaczyna swojego biegu. Wjechał na centrum przesiadkowe i co teraz? No, wjeżdża normalnie od razu chyba na stanowisko, nie będzie kombinował, tak jak robią to autobusy, które kończą bieg lub zaczynają. I to jest fajne oczywiście dla pasażerów, którzy wysiadają z pociągu albo mają zamiar udać się dalej pociągiem. Natomiast dla tych, którzy jadą tak po prostu przez Białystok, no to takie trochę średnie. No ale cóż, o, widać, że już autobus ruszył ze stanowiska. No i teraz też musi swoje oczywiście odstać. Celowo idę tutaj, żeby pokazać, co dalej będzie tym autobusem. No ja wykorzystam to, że mogę przejść, mam zielone światło. dwadzieścia siedem nadal stoi. Ruszył. Ruszył. No bo teraz przecież musi pojechać w lewo.
Nie wiem, pytam się tylko od nogi.
Bo tam też na niego czekają pasażerowie. O i właśnie mamy ten autobus dwadzieścia siedem, który zatrzymał się już normalnie na przystanku.
To jest ten sam autobus, który wyjechał przed chwilą z Wyszyńskiego, tyle tylko, że zrobił sobie pętelkę na centrum przesiadkowym. A tu mamy dwadzieścia siedem, który jedzie w Wyszyńskiego i on normalnie pojechał. O, to ciekawe, że setka... Nie, setka zrobi oczywiście to, co pokazywałem wcześniej. Setka zrobi rundę i przyjedzie tutaj. Tutaj jest przystanek dla wysiadających. I teraz setka pojedzie tam, to no tam gdzieś, gdzie stoi ten toj-toj i tam kierowca będzie miał chwilę przerwy na pewno, po to, żeby za chwilę podjechać już na stanowisko dla odjeżdżających. Tak to działa. Ja tego już nie oceniam. Pokazywałem, jak jest w Warszawie, ale były jakieś tam komentarze, że to się nie da, że kierowca musi odpocząć. Widocznie w Warszawie nie musi. W Warszawie kierowca zostawia autobus na stanowisku. Podejrzewam, że swoją kabinę ma w jakiś sposób zablokowaną, także nikt tam nie wejdzie. A oczywiście drzwi do autobusu są zamknięte, dlatego że w Warszawie mamy przyciski. Przyciski, którymi otwiera się drzwi wejściowe. Tak, tu są pasażerowie, którzy już na tą setkę czekają, ale setka stoi sobie powiedzmy na pętli. Idziemy dalej na peron czwarty. Na jednym peronie, przy jednej krawędzi peronowej stoją dwa pociągi, jeden do Czeremchy, drugi do Suwałk. Dzisiaj nie będę szedł na tamtą stronę, bo tam naprawdę chyba niewiele się zmieniło. Tutaj plac budowy, no trudno powiedzieć, coś tu się dzieje, ale jest niedziela. Teraz zobaczymy, jak to wygląda <laughs> od środka. Mamy przystanek, na który podjeżdżają wszystkie autobusy, które tutaj kończą bieg i najpierw wysadzają pasażerów. Tyle tylko, że robią najpierw taką pętelkę, aż tam za tą wiatą przyjeżdżają. Tam stoi setka, którą przed chwilą pokazywałem, że wjechała. Ona też tutaj podjechała, wysadziła pasażerów i kiedy nadejdzie czas odjazdu, podjedzie na swoje stanowisko. Dwie wiaty oznaczone tymi samymi numerami, tylko tyle, że na jednej wiacie autobusy jadą w jednym kierunku, na drugiej w drugim, a ta trzecia to jest dla autobusów, które tutaj kończą i rozpoczynają swój bieg. Tu są wszystkie autobusy, które po prostu zjeżdżają w prawo i zajeżdżają na centrum przesiadkowe. Czyli mamy dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć. Tutaj podjeżdżają wszystkie autobusy, które jadą tutaj w kierunku Monte Cassino i Łomżyńskiej. Natomiast autobusy, które jadą no, w przeciwnym kierunku, które muszą tutaj zrobić pętelkę, odjeżdżają z tego przystanku, z kolejnej wiaty. O, w międzyczasie setka podjechała już na przystanek dla odjeżdżających. No i pojechała gdzieś tam w kierunku Wasilkowa. A tutaj mamy drugą wiatę, dokładnie te same numery autobusów, tyle tylko, że wszystkie jadą w przeciwnym kierunku. Czyli gdzieś tam wyjeżdżają w kierunku Poleskiej. Może nie wszystkie, bo niektóre w Botaniczną, na przykład dziewiętnastka skręca, ale najpierw jedzie kawałek Poleską.
I mamy jeszcze trzecią wiatę dla autobusów odjeżdżających. Tutaj są wszystkie autobusy, które kończą i rozpoczynają bieg właśnie na tym przystanku. Przystanek nazywa się Centrum Przydworcowe. I taka jest oficjalna jego nazwa. No nie wiem, jakoś tak cały czas mówiliśmy o centrum przesiadkowym. Ciężko mi jest do tego się przyzwyczaić. Oczywiście jest to wygodne, dlatego że jeżeli przyjedziemy pociągiem, jeżeli nam się już uda wjechać na peron czwarty, to całkowity sukces i chcemy dalej jechać autobusem, to bez względu na to, czy jedziemy tutaj z Monte Cassino w prawo, czy w lewo, czy też na Wyszyńskiego, wszystkie autobusy, które tutaj przejeżdżają, wjeżdżają na to centrum przesiadkowe. O, właśnie tam mam autobus, a nie, to setka wyjechała, to setka. Ja chcę jeszcze poczekać, jak to od tej strony wygląda, chociaż dwadzieścia siedem już pokazywałem. O, widzę tam, widzę. Na Wyszyńskiego w tej chwili wjeżdża autobus dwadzieścia. Gdybyśmy chcieli wsiąść w dwudziestkę w przeciwnym kierunku, to ona będzie tutaj za sześć minut. No, myślę, że można się tutaj łatwo pomylić. No i tak to na przykładzie dwudziestki i dwadzieścia siedem pokazałem, jak działa Białostockie Centrum Przesiadkowe Przydworcowe. No tutaj mamy już zadaszone wejścia do tunelu, ale tunel jeszcze chyba nie gotowy, chyba nie połączony, tam za bardzo nie widać, co się dzieje pod śniegiem. Dziewiętnastka oczywiście skręca w prawo. Dziękuję wszystkim, zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Do usłyszenia przy następnym filmiku.